Cześć widzowie! E, wracam po, no można powiedzieć, że długiej przerwie, e, ponieważ e, nie było mnie chyba już dwa lata, coś pomiędzy. E, no i teraz wracam do Was z właśnie tym materiałem, e, który będzie z gry PlayerUnknown's Battlegrounds, e, czyli w skrócie P U B G, P U B G, jak kto woli, różnie można mówić. E, e, I ogólnie to zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie subskrypcje, e, i oglądajcie te materiały, będzie mi bardzo miło. Możecie też pisać komentarze, bo ja zawsze będę czytał. E, dzisiaj będziemy sobie grać oddział. E, jedynie nie wiem dlaczego <laughs> z-, w-, nie, nie mam dwóch osób do oddziału. E, osobów, osób do oddziału. Mamy jakiegoś, e, gościa z poziomem sto trzecim. E, co tu mamy? Bo w ogóle była jakaś aktualizacja, a ja nie do końca wiem, e, jaka to była aktualizacja. E, więc też dzisiaj sobie odkryjemy. No pewnie Sanhok powrócił. Sanhok, e, bo Sanhok... Aha, no Kampong może być. E, no bo ogólnie Sanhok, ja bardzo lubię tę mapę, więc się bardzo cieszę, bo w ogóle dwudziesty sezon to będzie, albo już jest. E, jeśli nie wiecie, co to P U B G, no to to jest bardzo podobne, e, podobna gra do Fortnite'a. Jest bar-, jest bardziej, e, realistycznie zrobiona i nie ma tam jakichś takich supermocy, jakby na przykład w czwartym sezonie w Fortnite. No bardzo polecam gierkę, gram od piątego roku życia. E, i w ogóle jest zarobista ta giereczka. E, dobra. Tylko teraz gdzie my sobie polecimy? Na który ten domek? Bo to jest zawsze... Gdzie ty lecisz, gościu? Ha, zarobiście. Nie lecisz na kampong, bo się boisz. Dobra. E, biegniemy, biegniemy. E, I zaraz sobie polutujemy coś na pewno. O Jezus Maria, już się zabijają. E, na pewno po tej krótkiej, znaczy krótkiej, długiej przerwie mi się zmienił trochę głos. E, na pewno jest trochę niższy. E, I jeśli, e, chcecie jakieś poprawki, czy żeby nagrywać, e, czy żeby obraz był lepszy, czy, za-, czy żeby, e, lepiej mnie było słychać, tylko napiszcie w komentarzu, bo ja jeszcze się tutaj dostosowuję, już nie pamiętam, jak ja wtedy to robiłem. E, więc wybaczcie jak coś. Em, no, tak jak mówię. Dobra, on sobie poleci, on sobie poszedł na te górę, e, znaczy domeczki. No, też sobie tam pójdziemy.
No o, już mamy tu taki samochód, jakby strefka nas lekko wpadła, ale na razie widzimy, że mamy tu w miarę save'a, bo jesteśmy w strefce. On tu był? I nie wziął energetyków? Czy go tu nie było? A, plecak w sumie mamy. Niepotrzebny, ale skośny celownik sobie na pewno wezmę. Czwóreczkę też wywalę, bo mam szósteczkę. O, dwójeczka, hełm, apteczka. O, dobra, weźmiemy sobie tą emeczkę. Po prostu nie umiem, nie mam lepszego skina do tej, e, do emeczki e, bez automatu. O, Q B Z. Super, ale nie mam chyba dzisiaj ochoty na Q B Z-a. W ogóle nie umiem w ogóle trafić jakiegoś skina, czy choćby z kontraba-, e, z, te, z tych takich skrzyneczek. E, no i po prostu nagle, nadal gram takim beżowym podstawowym. A, muszę sobie przeładuję. E, I piszcie oczywiście w komentarzach, czy chcecie więcej takich materiałów. Bo na pewno teraz będzie z P U B G, ale jeśli chcecie, jeśli wam zależy na przykład na jakiejś innej grze, która teraz jest w miarę oblegana przez, no, przez ludność, w sensie, że dużo osób w nią gra, typu Stumble Guys, bo w ogóle Stumble Guys się okropnie wybiło. Kiedyś kolega o tym powiedział, to powiedział, że Fall Guys jest lepsze. Fall Guys e, jest lepsze, e, przepraszam, Fall Guys jest lepsze. E, no ale w sumie Stumble Guys jest takie... Stumble Guys jest takie bardziej chyba... Nie ma takiego... Nie ma takiego tłoku tam. W sensie, że chodzi o to, że... Wiem, że teraz pewnie filozofuję, ale chodzi o to, że to Stumble Guys jest też takie bardziej ścisłe. A dobra, po co ja w ogóle będę gadał? Jest takie po prostu bardziej przyjemne, o, do grania. Bardziej przyjemne, mniej się laguje, tak mi się wydaje. I ogólnie jest takie w miarę lepsze. Wiem, że to jest jakaś taka... Nie jest to podróba, ale jest to bardzo podobne do Fall Guys. Na pewno e, Fall Guys. Jezu, e, Fall Guys. Jest to na pewno wzorowane na tym. E, ale jest fajne, jest fajne. Więc jak chcecie na przykład ze Stumble Guys, to e, piszcie w komentarzach. Nie mam już tam jakiegoś za dobrego konta, bo niedawno zacząłem grać. Jak tak zobaczyłem, że tyle ludzi w to gra, to uznałem, to gra musi być super. No, no i sobie tak... E, no i sobie tak założyłem konto. No mam jakieś dużo skinów, ale w sumie nie, nie tylko o skiny chodzi. O. Wiecie ktoś, ale przejechał, dobra. Um, no dobra, y, tutaj mamy jakąś apteczkę. Weźmy apteczkę.
A w sumie żółte mi są niepotrzebne. O, Q B U, Q B U, Q B U, Q B U, Q B U. E, tego nie bierzemy, bierzemy za to piątki. E, Energol, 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 Energol. Dobra. E, tam się gdzieś strzelali, możemy sobie tak luknąć lekko. No trochę już mam tych energoli, ale, ale w sumie leczenie jest ważne. Trójeczka jakaś niepotrzebna. No to... E, dobra. Czekajcie, muszę sobie ustawić mikrofon. E, to ja mam to do... E, do A N, ale nie, nie chcę chyba tłumika do... E, do... Do M-ki. Nie do M-ki, tylko do M cztery. E, wezmę sobie piąteczki. E, <clears throat> dobra, na tych kwara... O! Mamy tam gościa. Dobra, trafiony. Trafiony, zatopiony. Tam jest jak coś. Zobaczmy sobie tam. Patrzmy sobie na niego. Co tam sobie lutuje. I może go, no powiedzmy, że wyeliminujmy, bo nie jest nam potrzebny kolejny przeciwnik. O, wszedł do tego domku? Wszedł pewnie. No wychyl, wychyl. Gdzie ty w ogóle jesteś? Tylko cię nie ma, kolego. Oczywiście jak mówiłem o tych grach, to nie mówiłem tylko o Stumble Guys, bo jest dużo fajnych gier. Więc jak tylko y, chcecie, żebym wytestował jakąś grę, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja postaram się y, zadbać o to, żebyście mieli y, gry takie, jakie chcecie. Są te domki? Tak, są te domki. Uciekł, uciekł. P L. Kurde, kurde, kurde. Ale się... Nie, no nie, nie. Dobra, i uciekam, uciekam. Ojej, drukarka chyba zaczęła działać. Przepraszam was za to. Ale, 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 ale...
No. Mój tata coś pewnie drukuje. E, dobra. E, poobserwujemy go sobie przez chwilkę. Czekajcie, teraz samolot, nie będzie go słychać. Poobserwujmy sobie go przez chwilkę i zaraz sobie może go trafimy. Naprawdę <laughs> przepraszam, przepraszam za tą drukarkę, ale mój tata chyba nie wie, że ja nagrywam film. Żebym teraz znowu nie spadł, bo jak spadnę, to uznam się za... O, S K O, dobra. Wyłączę mikrofon, żeby was nie męczyć na chwilę. O, drukarka już przestała drukować. A nie, jednak nie. Już. No jesteś tu, czy ty już poszedłeś? Pewnie kampi sobie tam teraz i czekasz, mamusia mu przyniesie obiad. No, Esko, działaj mi. Nie, bo do tyłu nie mogę iść, bo mi przestało działać S K. Ech. Dobra, co my tutaj, e, czy czegoś potrzebuję? Mam bandaże, mam dwie apteczki, mam e, przysadek, mam to. Nie, myślę, że mam w miarę przyzwoity lucik. Tam ktoś jest? Tak mi coś przyświetnę, ale nie. Tam będą pewnie iść, bo tam strefa jest, więc można sobie trochę ich powypatrywać. Oj, tam się gdzieś strzelają. Ze strony bootcampu w ogóle, więc się nie dziwię. No okej, fajnie, fajnie. Pamiętajcie, że w P U B G najważniejsze są słuchawki. Nie broń, nie ubrania, nie jakie, nie na przykład gili, tylko słuchawki, bo są to one bardzo potrzebne i wymagane do tej gry. E, dobra. Tam, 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 no to jest, to nie jest bootcamp, to jest gdzieś tam, bardziej na Painan. <clears throat> Jakbym coś źle przeczytał, to yy, nie krzyczcie w komentarzach. Ja jeszcze muszę się trochę nauczyć, bo ja zawsze mówię sobie te swoim językiem te wszystkie miejscóweczki, a potem może ktoś mnie wyzwać, że źle mówię. Z góry przepraszam. E, E, dobra. E, tam, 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 tam. Ale chodź, gościu. Sobie tutaj tylko podbiegniemy. Chociaż w sumie nie wiem, czy to jest mądry pomysł. Może nie być mądry. Dobra, jak tam strefka? Jesteś. Idealnie. Ha, ha, ha. Gdzie jesteście, koledzy? Zaraz zostanę lunetę z tyłu. Tu są potwierane drzwi. I stamtąd teraz. Stamtąd, ale dokąd? O, M dwadzieścia cztery ktoś zabił. Znaczy wyeliminował. Oczywiście nie używamy tutaj takiego wulgarnego języku. Języka. Tutaj też mamy te domeczki, a... Dobra. Wiedziałem, że tu gdzieś jest. Nie ma chyba już drużyny. I widzicie? Usłyszałem go. A gdybym go nie usłyszał, prawdopodobnie e, bym już zginął. Bo... O, dobra. E, zmieści nam się wszystko e, idealnie. W ogóle ma cicho e, tego pumpka. Stamtąd. Ale skąd? Znaczy właśnie stamtąd, ale skąd? Sobie przeładuję tego Q B U. O Jezu, czemu ja mam tak mało tego? R N L Call. Ma to Q B U w ogóle nie ma żadnego skina. A na innym koncie, który miałem na Xboxie, miałem takie chyba fajne niebieskie. Dobra, dobra, coraz bliżej jest. Coraz chyba bliżej. No, pokaż się. Tu byli. Stamtąd. To jest pewnie schowany za jakimś głazem i się mądruje. Chodź podbiegniemy, kolego. <laughs> Niestety muszę was zmartwić, z Fortnite'a już nie będzie materiałów, ponieważ znudziła mi się już ta gra. E, według mnie ją trochę zepsuli. O, oj, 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 oj. Z tyłu, z tyłu.
Oj, bok, boczek. Kurczę, no. No, powiedzmy, że jeden kill i jedno powalenie jest w miarę dobre. Zobaczmy sobie jeszcze tylko detką. Zobaczymy, w jak głupi sposób umarłem. Jak głupi sposób Michał umarł. Część pierwsza. Dobra, widzimy sobie tutaj nie strzelającego chyba. A, to są te domki, no super. Beryl na trójce, <laughs> nie umiem grać w ogóle A R-kami na e, lunetach. O, to jestem ja. Widzicie, tutaj sobie strzelam. Spróbuję się schować, ale niestety już było za późno. E, gość z pięćsetką mnie zabił e, levelem. No dobrze, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. E, oczywiście, tak jak mówiłem na samym początku, jeśli chcecie więcej takich materiałów, piszcie w komentarzach i zostawiajcie łapki w górę. Subskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem, żeby, e, żeby, mm, żebyście nie zapomnieli o żadnym materiale. Ja się żegnam i cześć!